Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku podcastu Androidowy. Tak jak Wam obiecywałem, kolejny odcinek miał się pojawić zdecydowanie szybciej niż poprzednia odsłona, ponieważ na poprzednią odsłonę musieliście czekać ponad 20 dni, ale z kolei ten czwarty odcinek pojawia się kilka dni po tym, jak udostępniłem swoje przemyślenia po ponad dwumiesięcznej przygodzie z telefonem Google Pixel 9a. Serdecznie zapraszam Was do przesłuchania tego odcinka. Jest to odcinek oznacza numer 3. W sumie to by był dobry wstęp, jeżeli byście najpierw przesłuchali tamten odcinek, dobry wstęp do dzisiejszego nagrania, w którym będę omawiał premierę telefonów Google Pixel 10, która miała miejsce wczoraj wieczorem, chyba o godzinie 20. W sumie nawet jej nie obejrzałem wczoraj wieczorem, ponieważ miałem inne, lepsze rzeczy do roboty, a to z powiedzmy dwóch względów. Po pierwsze, o tych telefonach już dowiedzieliśmy się praktycznie wszystkiego na dużo przed premierą, ponieważ nie wiem, chyba wszystkie informacje, które Google chciał zatrzymać w tajemnicy, wyciekły już kilka miesięcy przed premierą i tak stopniowo do samej premiery pojawiały się w internecie. Znaczy mówię celowo, ale czasami jest tak, że producenci mają tak zwane kontrolowane wycieki i podejrzewam, że tutaj też było kilka takich. Czy śledziłem wszystkie? Nie. Czy jestem zadowolony z tych telefonów? Tak. Jestem konserwą, jeżeli chodzi o podejście technologiczne. Kiedyś tak nie byłem, ale od dłuższego czasu podchodzę do tego inaczej. Według mnie wiele rzeczy, wiele sprzętów technologicznych już doszło do takiego etapu, że no nie ma sensu zmieniać w nich, nie ma sensu dokonywać rewolucji. I tak jak w przypadku telefonów Pixel od Google, ewolucja jest jakby dobrym etapem rozwoju. Nie potrzebujemy tutaj rewolucji, przynajmniej jeżeli chodzi o wykonanie, o specyfikację. Tutaj potrzeba tylko i wyłącznie lekkich udoskonaleń, poprawy jakości tego elementu, poprawy jakości tamtego elementu, ale nie doszukujmy się tutaj żadnych spektakularnych zmian. I bardzo dobrze. Jeżeli ktoś na takie rzeczy czeka, to nie wiem, niech sobie spojrzy w kierunku Xiaomi, Realme, nie wiem, jeszcze jakieś tam chińskie Vivo. Ci producenci co chwilę eksperymentują z swoimi urządzeniami i okej, niech tak robią, niech wprowadzają jakieś nowości, które się przyjmą lub się nie przyjmą na rynku, ale jeżeli chodzi o takie powiedzmy dojrzałe firmy, dojrzałe produkty, Zostawmy w spokoju. Tutaj potrzebna jest tylko ewolucja. Dlatego podoba mi się podejście Apple. No, ktoś może mnie zbiczować za to, ale Sony, które też przechodzi tylko i wyłącznie lekką ewolucję. No, u nich to jest troszeczkę inaczej, ponieważ przesadzają z ceną, więc to zostawmy na razie z boku. Ale tak samo w przypadku Pixeli. Mamy tu do czynienia tylko i wyłącznie z ewolucją, jeżeli chodzi o wykonanie, wygląd, no w sumie nawet w wykonaniu niewiele się zmieniło, tylko bardziej w specyfikacji. I pod tym względem jestem technologiczną konserwą. Jeżeli chodzi o oprogramowanie, tutaj jest sprawa troszeczkę inna. Jasne, też jestem konserwatywny, ponieważ nie lubię wielkich zmian, ale pewne zmiany powinny zajść na etapie oprogramowania, które no niestety nie widzę. Chodzi mi tutaj o stworzenie bardziej dojrzałego ekosystemu, który, znaczy Google ma ekosystem, jest on nawet przyzwoity, ale jeżeli chodzi o ekosystem w porównaniu z Apple i Samsungiem, no niestety troszeczkę kuleje. Nie ma podstawowych aplikacji, które by były tak rozbudowane i przyciągnęły użytkowników. No ale już o tym mówiłem w poprzednich podcastach i planuję też kolejny, który bardziej rozwinie ten temat, więc no na razie tutaj zostawmy to też. Chodzi o to, że spodziewałem się tylko troszkę większego nacisku na oprogramowanie, a niestety tego zabrakło. Pojawiły się pewne informacje, o których za chwilę będę mówił, ale to jednak nie zadowoliło mnie tak, jak myślałem. Zacznijmy jednak od zmian hardware'owych i tutaj bardzo, bardzo to duże brawa dla producenta, ponieważ zdecydował się na zamontowanie ładowania indukcyjnego i moim zdaniem jest to no taki, nie lubię tego zwrotu, ale dobra, niech będzie game changer, jeżeli chodzi o piksele. Tego brakowało moim zdaniem. I na plus też trzeba zaliczyć to, że akcesoria od Apple'a będą pasować tutaj do pikseli. No akcesoria magnetyczne i w ogóle umieszczenie telefonu w uchwycie magnetycznym jest to coś, na co czekałem od dłuższego czasu w przypadku telefonów Pixel. Szkoda, że tak późno, szkoda, że jak przeszedłem na inny ekosystem, ale na pewno inni użytkownicy to docenią tak samo. Jeżeli chodzi o zmiany sprzętowe, to podstawowy model Google Pixel 10 doczekał się trzeciego aparatu. I jeżeli chodzi o zmiany praktycznie takie najważniejsze, to wszystko. Oczywiście dostaliśmy nowy procesor, chyba szybsze pamięci, troszeczkę lepsze aparaty, ale tak jak mówiłem, to jest tylko ewolucja. Tutaj akurat nie ma takiego przeskoku między dziewiątką a dziesiątką i w sumie niepotrzebny jest ten przeskok. Dotarliśmy do takiego etapu, gdzie te podzespoły, te parametry, te Osiągi z modeli zeszłorocznych w zupełności wystarczą na kilka lat do przodu, więc jeśli posiadasz Google Pixel 9 lub 8, to przesiadka na dziesiątkę nie wiem, czy ma sens. To znaczy, zdecydujesz swoimi pieniędzmi, ja bym się nie przesiadał, ale jeżeli bym był użytkownikiem 8a albo 7, no to już bym rozważał przesiadkę. Liczyłem na to, że Pixele dziesiątki zmienią troszeczkę obudowę, że producent nie będzie stawiał na szkło na tylnych pleckach, ale no niestety jest jakaś taka moda, wolałbym matowe rozwiązanie, coś, co się tak nie palcuje, coś, co można łatwo wyczyścić i łatwiej zadbać o to. No ale niestety, no po prostu nie znam się, jestem bezguściem, więc no jest jak jest, co wam mam mówić. No. Moim zdaniem taki wygląd w telefonach jest to wygląd odpustowy, czy to mowa o Pixelu, czy Samsungu, czy Apple, no nieważne. Nie podobają mi się takie połyskujące telefony i od razu wrzucam to w etui, nie widzę, zapominam i tyle. Ciekawe funkcje pojawiły się w oprogramowaniu. Nie pamiętam, jak się ta nazwa nazywała tej nowej funkcji. Oczywiście każda nowość musi mieć jakąś nazwę, o której no nigdy nie będę pamiętał, nawet sobie tego nie zapisuję, bo dla mnie to nie ma żadnego znaczenia. Chodzi o to, że jeżeli macie, nie wiem, w Gmailu zapisaną jakąś wycieczkę, bilet lotniczy czy bilet na pociąg lub coś wykupionego na Booking, to w trakcie rozmowy na przykład w wiadomościach czy gdzieś na czacie będzie się pojawiała taka sugestia od asystenta Gemini przy rozmowie szczególnie ze znajomymi, że pojawia się po prostu sugestia, która ma ci podpowiedzieć, że macie razem wycieczkę, albo jak rozmawiacie o wycieczce, to pojawi się takie okienko, że po prostu z informacjami o tej wycieczce i łatwy dostęp do takich informacji macie już pod, że tak powiem, pod palcem. I tak samo jakbyście dzwonili gdzieś do, nie wiem, na jakąś infolinię, to na ekranie z telefonem pojawią się informacje odnośnie zabukowanych lotów, jeżeli byście chcieli coś porozmawiać w tej sprawie z, nie wiem, z obsługą lotniska czy z bookingiem. No tak to mniej więcej to wygląda. Oczywiście to w Polsce od razu się nie pojawi, bo dlaczego miałoby się pojawiać, ale jest to bardzo ciekawe rozwiązanie i to jest jedna z tych funkcji, która jest bardzo przydatna, wykorzystująca sztuczną inteligencję, ponieważ no niektóre funkcje sztucznej inteligencji są pakowane na siłę i moim zdaniem są tylko na billboardy, do reklam i tak dalej. Tutaj jest to bardzo praktyczne rozwiązanie. W sieci możecie zobaczyć, jak to już wygląda, ponieważ niektórzy <clears throat> blogerzy w Stanach Zjednoczonych pokazywali, jak to wszystko działa.
Dostajemy też nowe oprogramowanie, jeżeli chodzi o obróbkę zdjęć, znaczy w sumie to nową wersję aplikacji zdjęcia od Google, gdzie pojawi się obróbka zdjęć za pomocą, że tak powiem, promptów, czyli po prostu podajecie, co chcecie, znaczy wpisujecie jakby w czat, co chcecie usunąć ze zdjęcia i sztuczna inteligencja to wykona za was. Nie musicie już zaznaczać obiektów, mazać palcem po zdjęciu, tylko po prostu napisać lub powiedzieć do sztucznej inteligencji i ona to zrobi za was. Oczywiście to nie jest funkcja związana z premierą Google Pixel 10, tylko związana z aplikacją zdjęcia, więc tę funkcję dostaną wszyscy użytkownicy niezależnie od posiadanych telefonów. Bardzo ciekawie wygląda też nowa aplikacja Dziennik Pixel, Journal Pixel. Znaczy ciekawie wygląda z punktu widzenia posiadacza iPhone'a, ponieważ jest to, znaczy przynajmniej jeżeli chodzi o same zrzuty ekranu, to jest kopia dziennika Apple. Nie wiem, czy to będzie jeden do jednego tak samo jak w Apple'u, ponieważ aplikacja Dziennik Pixel jest już dostępna w Google Play, ale nie mogę jej zainstalować nawet na Pixel 9a. Jest ona niedostępna dla użytkowników tych telefonów. Nie wiem, czy dla dziewiątki jest dostępna, ale dla 9a jest zablokowana. Po zrzutach ekranu widać, że no to jest kropka w kropkę aplikacja od Apple'a. Nastroje wyglądają podobnie, żeby tam zaznaczyć, w jakim nastroju znajdujecie się dzisiaj, w jakim nastroju byliście przez cały dzień, sugestie danego dnia, no bardzo podobne. To znaczy, moim zdaniem jest to dobre rozwiązanie. Używam dziennika Apple'a, ale korzystałem przez chwilę i wiem, że ma to dużo sensu. Brakuje mi pewnych funkcji, więc wolę dalej notatnik papierowy i później wrzucać sobie albo pisać też od razu w notatkach Apple, ale taki dziennik cyfrowy ma bardzo, ale to bardzo dużo sensu. I Google dużo razy kopiowało od Apple'a, ale tutaj w tym przypadku jest usprawiedliwione, ponieważ skopiowało bardzo dobrą aplikację i podejrzewam, że zabiło kilka innych dobrych aplikacji z Google Play związanych z prowadzeniem dziennika. No i w sumie to tyle z nowości. No tak jak mówiłem wcześniej, brakuje mi więcej nowości odnośnie oprogramowania. Wiem, że to jest premiera telefonów i jeżeli chodzi o oprogramowanie, są inne konferencje, ale według mnie telefony, no to już nie są tylko same sprzęty, to jest po prostu cały ekosystem teraz. Tym bardziej, że Zaprezentowane zostały telefony, zegarki, inne akcesoria i to powinno być jakoś spięte oprogramowaniem, którego tutaj zabrakło. Nie wiem, no takie jest, mam poczucie trochę, no niedosyt czuję, no nie będę tego ukrywać. Oczywiście, że też tak sobie na wyrost jeszcze coś tam dopisałem, że fajnie by było, gdyby Google zaprezentowało jeszcze nową aplikację odnośnie notatek. Wiem, że to będę tak w kółko powtarzał, że tego mi brakuje w ich ekosystemie. Tak, brakuje mi dobrej aplikacji odnośnie notatek, odnośnie przypomnień, więc tutaj siłą rzeczy będę to wałkował. Chociaż nie mówię, dobra, przypomnienia są jeszcze spoko, ale notatki, no przepraszam bardzo, to są notatki dla dzieci. Oni nie mają aplikacji z prawdziwego zdarzenia, jeżeli chodzi o notatki. A to są rzeczy, które przyciągają też do telefonu, więc moim zdaniem takie rzeczy powinny być też razem z premierą telefonów prezentowane. Tego tutaj mi zabrakło. Moim zdaniem, no telefony to już nie wszystko. Kiedyś mogliśmy się podniecać specyfikacją, były takie przeskoki, że w latach 2015, między 2015 a 2020, no specyfikacja, każdy śledził po prostu każdy element specyfikacji, tutaj lepszy procesor, lepsza pamięć, aparaty i tak dalej. Teraz, tak jak mówię, jesteśmy w takim etapie, gdzie doszliśmy może nie do ściany, ale do pewnego momentu, gdzie te przeskoki nie są aż takie duże. Oczywiście producent tutaj teraz w Pixelach prezentowali, że chyba będzie 30% przeskoku, jeżeli chodzi o procesor Tensor G4, poprzednim chyba był teraz G5, ale to nie ma żadnego znaczenia dla szarego człowieka. Bo co z tego, jeżeli mam świetny procesor, ale i tak brakuje mi pewnych rzeczy. Pewnych rzeczy, które oferuje konkurencja i do niej przejdę, nawet jak <clears throat> ma lepszy, jeżeli Google Pixel ma lepszy nawet aparat, ekran i tak dalej, to ja kosztem tego wolę mieć lepsze oprogramowanie, bo na nim działam i tam taka specyfikacja mi też wystarczy. No i właśnie między innymi ten temat będę chciał poruszyć w następnym podcaście. Znaczy to miał być w tym podcaście, ale no Google wyskoczyło z premierą dziesiątek i tak wyszło. No przepraszam was bardzo. W następnym odcinku porozmawiamy sobie właśnie o ekosystemie Apple'a. Może poruszymy ekosystem Samsunga i Google'a, ale bardziej chciałem się skupić na tym, dlaczego przeszedłem na ekosystem jabłkowy, a może tam za jakiś czas sobie tak dokładniej porównamy i zastanowimy się, czy jest sens mówienia o czymś takim jak ekosystem Google, no szczególnie, że nie mają swoich komputerów, tablety to prawie nie istnieją, w Polsce w ogóle nie istnieją, no ale jakiś ekosystem jest, bo słuchawki, Telefony, zegarki mają, więc coś tam można mówić w tym kierunku. Czy podobają mi się telefony Google Pixel 10? Tak, i moim zdaniem są to bardzo dobre telefony, więc jeżeli nigdy nie mieliście tego typu sprzętu, a czy od tej firmy i kupicie, będziecie naprawdę zadowoleni. Szczególnie jeżeli siedzicie w Androidzie, bo jeżeli przechodzicie z iPhone'ów, no to nie wiem, nie mam pojęcia, jak zareagujecie, ale jeżeli chodzi o użytkowników Androida, śmiało idźcie w tym kierunku, to jest bardzo, ale to bardzo dobry sprzęt. Wiem to, bo korzystałem z ósemki, dziewiątki, dziesiątka jest jeszcze lepsza. Na szczęście chyba utrzymali ceny, więc nie wiem, nie widziałem polskich cen. W sumie nie wiem, nie obchodzi mnie to, bo nie siedzę w waszych portfelach, nie będę wam mówił, czy was stać na to, czy nie. Nie będę też oceniał tutaj stosunku jakości do ceny, ponieważ musiałbym parę dni posiedzieć z tym telefonem, ale wydaje mi się, że po paru tygodniach on troszeczkę stanieje i wtedy będzie jeszcze bardziej opłacalny. Też jestem zadowolony z tego, że no Google nie zaplanowało jakiejś tam większej rewolucji, o której tam wspominałem, że no nie jestem fanem. I moim zdaniem to jest bardzo dobra filozofia. Też nie zmienili wyglądu i to jest zaleta, ponieważ ta bryła, która jest chyba od dziewiątki, jest zdecydowanie najlepszym rozwiązaniem w telefonach, jakie w życiu widziałem. Oprócz oczywiście telefonów Sony Xperia. No i w sumie to tyle, nie ma sensu zajmować więcej waszego czasu na temat Google Pixel 10. Podejrzewam, że już w sieci pojawiło się kilka recenzji wideo, więc obejrzyjcie sobie, a szczególnie jeżeli znacie angielski, to pewnie w angielskim YouTubie już roi się od tego typu materiałów. No sami sobie pewnie wyrobicie zdanie, ale pamiętajcie, no to znaczy inaczej, moje zdanie jest takie, że jeżeli posiadasz Pixela 8, 9, to na dziesiątkę jeszcze jest za wcześnie, mi się wydaje. Przejście na 11, 12 już będzie miało zdecydowanie więcej sensu, ale ja osobiście bym przechodził na 13, ale ja nie jestem zbyt wymagającym użytkownikiem, siedzę na używanym iPhone'ie 13 Pro, wcześniej miałem Galaxy M34, jeszcze wcześniej jakąś tanią Motorola, przez długi czas miałem Google Pixel 6a, także może nie słuchajcie mnie, tylko sprawdźcie gdzie indziej. Do zobaczenia, do usłyszenia w następnym odcinku.